Panie starosto, pana pomysł tyczący się ustanowienia prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego patronem powiatu łomżyńskiego spotkał się z dużą przychylnością zarówno Rady, jak i całego powiatu. Jak pan sądzi, dlaczego?
Ja myślę, że błogosławiony prymas Stefan Wyszyński jest osobą, jest postacią, która nie budzi żadnych kontrowersji. Jeśli chodzi o stronę tą dotyczącą wiary, religii, Kościoła, no to jego zasługi są nie do podważenia. Ale o tym my nie będziemy rozmawiali, my tym się nie będziemy zajmowali. Mam na myśli tutaj władze powiatu, bo to jest tutaj dominuje Kościół, księża, ksiądz biskup. Natomiast chcemy przypominać i chcemy budować przyszłość naszego powiatu. Tutaj zwracam się w kierunku w szczególności młodych ludzi, budować tą przyszłość na naszej historii, na historii tutaj ziemi łomżyńskiej, bo przypomnę, że prymas kardynał Wyszyński urodzony w Zuzeli w 1901 roku, to jest teren diecezji łomżyńskiej, można powiedzieć ziemi łomżyńskiej. Jego zasługi dla niepodległej Rzeczpospolitej są nie do podważenia. Przypomnę tylko, że Stefan kardynał Wyszyński został odznaczony najwyższym polskim odznaczeniem, Orderem Orła Białego, za właśnie zasługi. Jego praca, jego dzieło, jego oddanie się całkowite Polsce, bo przypomnę 3 lata więzienia, to między innymi dzięki takim ludziom jak prymas Wyszyński Polska nie dała się do końca zniewolić w okresie komunizmu. Polska była zupełnie w innym miejscu, czy w latach 90. w innym miejscu niż inne kraje tak zwanego demokracji ludowej, te, które były, można powiedzieć, po roku 1945 w pewnym sensie zniewolone przez Związek Radziecki.
Kiedy Rada podejmie uchwałę tyczącą się ustanowienia kardynała naszym patronem?
28 maja to jest kolejna rocznica śmierci kardynała Stefana Wyszyńskiego i w tym dniu o godzinie 13 odbędzie się uroczysta sesja Rady Powiatu Łomżyńskiego, na której zostanie podjęta stosowna uchwała. Potem będzie msza święta w katedrze w intencji o pomyślność dla mieszkańców powiatu łomżyńskiego. Mamy już stosowny dokument Kongregacji Watykańskiej, która wyraziła zgodę na to, aby błogosławiony kardynał Wyszyński patronem powiatu łomżyńskiego mógł zostać. Dzisiaj właśnie od księdza biskupa Janusza Stepnowskiego ten dokument odebrałem. Na tę okoliczność został przygotowany, namalowany przez naszą znakomitą malarkę panią Teresę Adamowską obraz kardynała Stefana Wyszyńskiego, który zostanie zainstalowany w naszej sali konferencyjnej po poświęceniu w dniu 28 maja.
Skąd pomysł na dzisiejsze przedsięwzięcie?
To dzisiejsze przedsięwzięcie to jest taki czas przygotowań na to główne wydarzenie. No właśnie spotkanie i prelekcja pani Michaliny Jankowskiej, dyrektor Instytutu Prymasowskiego z Warszawy, i film o Stefanie Kardynale Wyszyńskim. A dzisiaj w tej chwili ta wystawa, która będzie takim trwałym elementem, przynajmniej przez pewien okres czasu, gdzie wszyscy odwiedzający starostwo powiatowe będą zapoznać się ze zdjęciami archiwalnymi już dzisiaj, ale ze zdjęciami związanymi z pobytem kardynała Wyszyńskiego tutaj w Łomży. To wydarzenie 28 maja to jest jedno, to jest główne, ale również wiele innych będzie koncert dedykowany kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu, będą inne wystawy, inne wydarzenia. Chcemy cały czas tą postać wielkiego Polaka przypominać w różnoraki sposób, tak jak dzisiaj, ale również inne wydarzenia, pewnie jakieś konkursy dla dzieci, dla młodzieży, to mówię o jakiejś przyszłości.
Ustanowienie kardynała Stefana Wyszyńskiego naszym patronem, patronem powiatu łomżyńskiego, to nie tylko oczywiście wyróżnienie, ale też pewnego rodzaju zobowiązanie. Zgadza się pan ze mną?
Ja myślę, że w szczególności zobowiązania, bo to wyróżnienie to już w zasadzie mamy za sobą, bo kardynał Wyszyński pochodzi z ziemi łomżyńskiej i w ten sposób jesteśmy wyróżnieni. Wybitny Polak, wybitny, można powiedzieć, mąż stanu, ale zobowiązania, w szczególności te, które nakreślił prymas Wyszyński w Krucjacie Miłości. Proste zobowiązania mówiące o miłości, mówiące o dobroci wobec drugiego człowieka, o podaniu ręki temu, który jest dla nas, może nie jest przyjacielem. Tak jak mówię, rzeczy proste, ale okazuje się dla nas wszystkich często trudne do wykonania. Ale jeśli każdy z nas podejmie jedno z tych zobowiązań, z tych ważkich słów, jakie padły z ust kardynała Stefana Wyszyńskiego i będzie próbował to realizować w jakimś czasie, myślę, że wszyscy będziemy lepszymi ludźmi.